Darwin made a big deal about the fact that there were various sizes of finches, small, large, medium-sized finches.
Darwin rozwodził się nad tym, że zięby są różnej wielkości, małe, duże i średnie.
He made a big deal of the fact that there were finches with uh, large beaks, thick beaks, long beaks, and thin beaks.
Wiele uwagi poświęcił temu, że są zięby z dziobami dużymi, grubymi, długimi i wąskimi.
Darwin assumed that these beaks were evidence of evolution.
Założył, że te dzioby były dowodem na ewolucję.
In fact, these beaks were the result of the genetic variability that already existed in the population.
Prawda jest taka, że były one rezultatem genetycznej różnorodności, która już istniała w populacji.
If you take two medium finches with medium-sized beaks and you breed them, you get some finches with small beaks and some finches with larger beaks.
Jeśli weźmiemy dwie średniego rozmiaru zięby ze średnimi dziobami i będziemy je hodować, to uzyskamy część zięb z małymi, a część z dużymi dziobami.
Over time, as these finches spread out into various environments, certain beak sizes would be favored in certain environments, and therefore you become the dominant type.
Wraz z upływem czasu zięby te zamieszkają różne środowiska. W każdym z nich będzie pożądany określony rozmiar dzioba i dlatego dana odmiana stanie się typem naczelnym.
But the point is, is the capability to produce small beaks, big beaks, and large beaks was already in the parent population of the Galapagos finches.
Ale rzecz w tym, że zdolność wyprodukowania małych, średnich i dużych dziobów już istniała w macierzystej populacji zięb galapagijskich i zwykłe różnice środowiskowe ją ujawniły.
It was simply environmental differences that allowed it to be exposed.
To nie było odkrycie jakiejś nowej i wyjątkowej informacji.
It's not the creation of any new, unique information. The trouble is that these finches actually interbreed, and that is the biology test of a, a species.
Problem w tym, że wszystkie te zięby się krzyżują, a to jest w biologii sprawdzianem dla wszystkich gatunków.
Uh, two creatures which can breed and produce live fertile young from the same species the species meet that criteria.
Dwa stworzenia, które są płodne, młode, mogą wychowywać i wydawać życie, uważa się za należące do tego samego gatunku.
So many species.
Wszystkie zięby galapagijskie spełniają to kryterium, a więc nie ma wielu gatunków. Gdyby ewolucja była prawdą, nie martwilibyśmy się o wymieranie gatunków, powstałyby nowe. Nie mamy nowych gatunków, mamy wymieranie. Wiele różnych gatunków już nie istnieje.
Charles Darwin theorized that given enough time, one kind of animal could evolve to another.
Karol Darwin teoretyzował, że mając do dyspozycji wystarczającą ilość czasu, pewien rodzaj zwierząt mógł ewoluować w inne.
This is the basis for the evolutionary tree of life taught in biology. Yet Darwin himself acknowledged the lack of transitional fossils in the rock strata.
To jest podstawa drzewa ewolucyjnego nauczanego na lekcjach biologii. Jednak sam Darwin przyznawał, że brak jest skamieniałości przejściowych form życia.
Darwin wrote, "Intermediate links. Geology assuredly does not reveal any such finely graduated organic chain, and this perhaps is the most obvious and serious objection in developing
Napisał pośrednie łączniki. Geologia z pewnością nie notuje tak dobrze wykształconego łańcucha organicznego i to być może jest najbardziej oczywistą i najpoważniejszą obiekcją do tej teorii.
The key with Darwinism is finding hard
Głównym problemem darwinizmu jest znalezienie mocnego, namacalnego dowodu.
the rocks and the, the record of the rocks, the fossil record.
Gdzie go szukać? W skałach, złożach skalnych i skamieniałościach.
Fossils have been collected for hundreds of years and centuries. There are billions in every university in the world.
Skamieniałości gromadziły się przez setki lat. W każdym muzeum uniwersyteckim na świecie znajdują się miliardy skamieniałości, ale nie ma żadnych pośrednich gatunków.
But there are no intermediate species. You look at one strata and you find one kind of fossil. You look at strata and you find a different kind of fossil.
Przyglądamy się jednej warstwie i znajdujemy jeden rodzaj skamieniałości, drugiej znajdujemy inny rodzaj skamieniałości.
You don't find gradual change.
Nie widzimy jednak stopniowej zmiany.
Creation is found in the fossil record.
Jeden z największych dowodów na stworzenie pochodzi ze skamieniałości.
For example, in the so-called Cambrian rocks, find uh, fossils of a vast array of very complex invertebrates: clams, snails, jellyfish, worms, arthropods, trilobites, and many other very complex invertebrates.
Na przykład w górach kambryjskich znajdujemy szeroką gamę skamieniałych, złożonych bezkręgowców, ślimaków, meduz, dżdżownic, małży, trylobitów i wielu innych.
But nowhere on the face of the earth has anyone found fossilized ancestors to a single one of those complex invertebrate.
Ale nikt nigdy nie znalazł na ziemi skamieniałego przodka któregokolwiek z tych kręgowców.
Now that fact alone demolishes the theory of evolution.
Już sam ten fakt podważa teorię ewolucji.
Evolutionists claim that in turn evolved into vertebrates, such as fish.
Ewolucjoniści głoszą, że bezkręgowce ewoluowały w kręgowce, takie jak ryby.
However, over the last one hundred fifty years, scientists have unearthed billions of invertebrate and vertebrate fossils, and they have not found a single transitional form.
Jednak przez ponad sto pięćdziesiąt lat naukowcy wykopali miliardy skamieniałości bezkręgowców i kręgowców i nie znaleźli żadnej formy przejściowej.
Every major kind of fish that we know anything about is fully formed, no trace of ancestors, and certainly no trace of transition linking these major kinds of fishes one another.
Każdy większy gatunek ryb, o którym cokolwiek wiemy, jest całkowicie ukształtowany. Żadnego śladu przodków, a na pewno żadnego śladu form przejściowych. Ten fakt jest znany także ewolucjonistom.
Now that fact is known.
To, że nie znajdujemy przodka ryb bezkręgowców i kręgowców oznacza, że nie było żadnego przodka i ewolucja jest niemożliwa.
Evolutionists know that. Now the fact that we have no ancestors for the fishes, we have no ancestors for the means that we didn't have any ancestors, and evolution is impossible.
A study of the geological record confirms that the major groups of animals each abruptly and fully formed.
Badania geologiczne potwierdzają, że główne grupy zwierząt pojawiają się gwałtownie i są w pełni wykształcone.
For example, within the insect world, there is enormous variety and complexity.
Na przykład wewnątrz świata owadów istnieje olbrzymia różnorodność i złożoność.
Yet evolutionists offer no conclusive evidence that any of the insects evolved from a common ancestor.
Ewolucjoniści jednak nie dają żadnego wiążącego dowodu na to, że jakieś owady ewoluowały od wspólnego przodka.
The same problem exists for all of the great variety of amphibians, reptiles, and mammals.
Ten sam problem istnieje w przypadku ogromnej różnorodności płazów, gadów i ssaków.
The evolutionary tree of life has no trunk or branches.
Ewolucjonistyczne drzewo życia nie ma pnia ani gałęzi, dlatego wszystkie sugerowane formy pośrednie są jedynie czystą spekulacją.
Therefore, all of these implied intermediates are only blind speculation.
Sometimes um,
Niektórzy darwiniści przytaczają dowody na to, co nazywają formami przejściowymi.
the best Archaeopteryx, which
Najlepszym przykładem, jak przypuszczam, jest Archaeopteryx, który wygląda trochę jak dinozaur, a trochę jak ptak.
when you look at
Problem w tym, że gdy szukamy dinozaura, z którego mógł ewoluować, widzimy, że żaden dinozaur nie miał obojczyka, a wszystkie ptaki mają zgięty mostek, który trzyma mięsień piersiowy, co pozwala im machać skrzydłami.
It has been claimed in the past that Archaeopteryx really was nothing more than a feathered reptile.
Dawniej mówiono, że Archaeopteryx był po prostu opierzonym gadem.
Well, I've never seen a reptile yet.
No cóż, nigdy nie widziałem gada, któremu nawtykano piór, kopnięto w ogon, a on poleciał.
You just take a bunch of feathers and kick it in the tail and fly. No, Archaeopteryx flew.
Nie.
He had wings, and he certainly wasn't a feathered reptile.
Archaeopteryx latał, miał skrzydła i z pewnością nie był latającym gadem.
As a matter of fact, I have an article here published in March nineteen ninety-six in the Journal of Vertebrate Paleontology, and the authors say this: the avian features of the skull demonstrate that Archaeopteryx is a bird rather than a feathered non-avian archosaur.
Co więcej, mam przed sobą artykuł opublikowany w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w czasopiśmie Paleontologia Kręgowców, w którym czytamy: cechy czaszki wskazują, że Archaeopteryx jest raczej ptakiem niż opierzonym, nielatającym archeozaurem. Najważniejszym brakującym ogniwem jest oczywiście luka pomiędzy przodkiem małpokształtnym a człowiekiem. To jest brakujące ogniwo, które nas najbardziej interesuje, a czy je znaleźliśmy? Jeśli posłuchamy darwinistów, to pomyślimy, że znaleziono ich wiele. Wszystkie znalezione skamieniałości zostały sklasyfikowane jako ludzkie albo należące do małpy, tak więc brakującego ogniwa nadal brakuje.
Przez wiele lat badałem tak zwane brakujące ogniwa pomiędzy człowiekiem i małpą.
Many years, and I have found that every single one of them um, simply is no link whatsoever.
Odkryłem, że żadne z nich nim nie jest. Na przykład Australopitek, szkielet Lucy, tak naprawdę składa się tylko z czterdziestu procent szkieletu niewielkiej małpy.
For example, Australopithecus, the uh, skeleton of Lucy, this really consists only of forty percent skeleton of a not very large ape.
I na jego podstawie nie można z całą pewnością stwierdzić, czy kiedykolwiek istota ta chodziła wyprostowana.
And they have not got any ever walked upright in any of the bones that they have found of that skeleton. The interesting thing about that is that Lucy is shown as being distinctly human-like.
W Lucy ciekawe jest to, że jest ukazywana jako całkowicie podobna do człowieka.
She's very erect and her posture.
Ma podobne do ludzkich ręce i stopy.
Human-like hands, human-like feet.
Nie wiem, skąd dokładnie naukowcy wzięli te dane, ponieważ w artykule Randalla Sessmana na temat gatunku, do którego należała Lucy, jasno jest napisane, że miała długie, zgięte ręce i stopy, nawet dłuższe i bardziej zgięte niż u szympansa.
Uh, I'm not quite sure where exactly the story's got this data from. Examine the paper by Randall and Sussman, which describes the type species to which Lucy belonged. They say quite clearly that she had long, curved hands and feet, even longer and even more curved than a chimpanzee. Um, several
Kilku uznanych anatomistów doszło do wniosku, że australopitek, rodzaj, do którego należy Lucy, był po prostu małpą, która wyginęła i nie ma nic wspólnego z człowiekiem.
conclusion that Australopithecus, the genus to which Lucy belonged, simply
If we analyze the so-called missing links, we find a trail of fraud, deception, and speculation.
Jeśli przeanalizujemy tak zwane brakujące ogniwa, napotkamy na ślady oszustwa, wprowadzania w błąd i spekulacji.
For example, Nebraska Man was reconstructed family from an extinct pig's tooth.
Na przykład człowiek z Nebraski to rodzina zrekonstruowana wyłącznie z zaginionego zęba świni.
Piltdown Man is now universally known to be a delivery case, consisting of an ape's jaw and a human skull doctored to look old.
Człowiek z Piltdown jest obecnie powszechnie znanym dowcipem. Składa się z małpiej szczęki i wyglądającej staro ludzkiej czaszki.
Neanderthals were just plain people, some of which suffered from arthritis, rickets, or syphilis.
Neandertale byli zwykłymi ludźmi, niektórzy z nich cierpieli na artretyzm, krzywicę czy syfilis.
Ramapithecus, Gigantopithecus, and Zinjanthropus were just apes, while Heidelberg Man and Cro-Magnon were completely human.
Ramapithecus, Gigantopithecus i Zinjanthropus były jedynie małpami, a człowiek z Heidelbergu i Cro-Magnon byli doskonałymi ludźmi.
So, despite evolutionists' misleading claims, the missing link is still missing.
Tak więc pomimo mylnych stwierdzeń ewolucjonistów, brakującego ogniwa nadal nie ma.
One of the more amusing things you hear these days is that the D N A of man and chimpanzees is ninety-eight point three percent identical.
Można dzisiaj usłyszeć zabawną rzecz, że D N A człowieka jest w dziewięćdziesięciu ośmiu i trzech dziesiątych procent identyczne z D N A szympansa.
And I have to admit, as a geneticist, I find that kind of humorous, that you're not even that closely related to yourself.
Jako genetyk muszę przyznać, że mnie to śmieszy. Nie jesteśmy nawet do siebie tak podobni.
And so the genes you inherit from your mother, the genes you inherit from your mom, father, uh, are on the average at a maximum
Geny, które dziedziczysz po swojej matce i te, które dziedziczysz po ojcu, nie są identyczne. W najlepszym wypadku są podobne tylko w dziewięćdziesięciu trzech procentach.
Scientists claim that the hemoglobin of chimpanzee is ninety-eight percent the same as the hemoglobin of a human being.
Naukowcy twierdzą, że hemoglobina szympansa jest w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach taka sama jak ludzka.
What they don't tell you is there are many other organisms, including slime that have hemoglobin, which is also very similar to the hemoglobin of a human being.
Nie mówią nam jednak, że jest wiele innych organizmów żyjących na przykład w mule, które też mają hemoglobinę bardzo podobną do ludzkiej.
Now, you would expect a lot of similarities between man and chimpanzee.
Można by się spodziewać wielu podobieństw między człowiekiem a szympansem.
We breathe the same air, we have muscles and bones, we digest things similarly.
Oddychamy tym samym powietrzem, mamy mięśnie i kości, w podobny sposób trawimy pożywienie.
If we were created by the same God, we would expect a lot of similarities.
Jeżeli jesteśmy stworzeni przez tego samego Boga, to można się spodziewać wielu podobieństw.
Well, let's suppose for just a moment that uh, there was some truth to although I'm not sure where they come from.
Załóżmy na chwilę, że te dane są prawdziwe, mimo że nie mam pojęcia, skąd mogą pochodzić.
Obłok w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach składa się z wody, podobnie meduza i arbuz. Posługując się ewolucjonistyczną logiką, dochodzimy do wniosku, że nie ma różnicy między obłokiem, meduzą i arbuzem. Te dwa procent różnicy daje całe morze różnicy między człowiekiem a szympansem.
In the first chapter of
W pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju jest powiedziane, że Bóg stworzył wszelkie żywe stworzenia według ich rodzaju, aby się rozmnażały i napełniały ziemię.
This is what we see.
Dokładnie to widzimy.
If, as
Jeśli, jak twierdzą ewolucjoniści, gad ewoluował w ptaka, to kto był pierwszym partnerem ptaka?
Furthermore,
Stąd też wszystkie formy pośrednie były fatalne.
what good is half
Co komu po połowie skrzydła albo połowie dzioba?
All animals
Wszystkie zwierzęta mają skomplikowane organy potrzebne do przetrwania.
For instance,
Na przykład delfiny i nietoperze mają bardzo zaawansowany sonar, którego używają do lokalizacji pożywienia.
unless these
Jeśli ten wysoce wyspecjalizowany system echolokacji nie funkcjonuje prawidłowo, zwierzę ginie.